Cześć, w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie trochę o artylerii w Wojsku Polskim. Zapewne część z Was kojarzy, że podobny film już był na kanale, zdecydowałem się jednak go usunąć, bo delikatnie mówiąc nie byłem z niego zbyt dumny. A przy okazji trochę się u nas pozmieniało w tym temacie od tego czasu, więc raczej nie widzę problemu w takim remakeowaniu starszych filmów. Omówimy tutaj sobie armatohaubice samobieżne i też problemy, które nam w tym zakresie doskwierają. Zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy od armatohaubic 2S1 Goździk. Są na wyposażeniu 9 brygad pancernych i zmechanizowanych, w każdej jeden dywizjon artylerii. Łącznie daje to 216 armatohaubic, z tego 6 dywizjonów, 144 sztuk, zostało poddanych modernizacji polegającej na zintegrowaniu ich z zautomatyzowanym systemem kierowania ogniem Topaz. Teraz trochę o goździku samym w sobie. Jest to samobieżna armatohaubica kalibru 122 mm posadzona na zmodyfikowanym, wydłużonym podwoziu MTLB. Masa bojowa to 15,7 tony, ma ona zdolności amfibijne jako jedyny samobieżny środek artyleryjski na naszym podwórku. Zasięg prowadzenia ognia wynosi maksymalnie około 15 km i jasne, nie jest to dużo, jest to mało jak na armatohaubicę w dzisiejszych czasach. To jednak dzięki temu, że została ona całkowicie wyparta ze szczebla dywizji przez armatohaubicę Krab, no to ten zasięg niewielki nie boli aż tak bardzo. Wiadomo, lepiej mieć trochę kilometrów zasięgu na zapas i do tego dążymy, ale całkowite wycofanie goździków i zastąpienie ich krabami nie powinno być jednak na razie traktowane jako priorytet. Potrzebna jest na to kupa kasy i czasu. Dalej przechodzimy do armatohaubic Dana, obecnie jedynych armatohaubic na podwoziu kołowym w Wojsku Polskim. Dywizjony tych armatohaubic wchodzą w skład 3 pułków artyleryjskich i 2 brygad zmechanizowanych, które mają na swoim wyposażeniu rosomaki. Daje nam to 102 sztuki. W sumie Polska w latach 80. zakupiła 111 dział tego typu od Czechosłowacji. Najpewniej wszystkie z obecnie służących Dan zostało zmodernizowanych poprzez wyposażenie je w system Topaz i nowe systemy łączności, podobnie jak to było z goździkami. Masa bojowa to trochę ponad 29 ton, a napęd stanowi silnik o mocy 345 koni mechanicznych. Głównym uzbrojeniem Dany jest działo kalibru 152 mm, typowy kaliber, można powiedzieć wschodni, o długości 36,5 kalibra, czyli relatywnie krótkie. Na przykład w rosyjskiej armatohaubicy 2S19, też 152 mm, długość działa to 47 kalibrów. Zasięg maksymalny wynosi 20 km, a szybkostrzelność, mimo zastosowania automatu ładowania, wynosi zaledwie 4 strzały na minutę. I o ile w kwestii goździków nie jest planowana ich modernizacja, już mamy gotowego następcę dla nich, to w przypadku Dany sytuacja jest zgoła inna.
W teorii miała ona być zastąpiona przez haubicę Kryl na podwoziu ciężarówki Jelcz, wykorzystującą izraelski system uzbrojenia z haubicy Atmos 2000. Miało to być proste i tanie rozwiązanie, jednak pewne zawirowania wokół tego programu doprowadziły do znacznego odłożenia go w czasie. Wskutek tego w 2019 roku podjęto decyzję o przeprowadzeniu modyfikacji armatohaubicy Dana. Pracami zajęły się Wojskowe Zakłady Uzbrojenia w Grudziądzu. W skrócie, modyfikacja polega na poprawie komfortu załogi, zwiększeniu jej świadomości sytuacyjnej. Aby to osiągnąć, zastosowano nową kabinę załogi i kamery dla kierowcy. Oprócz tego ułatwiono eksploatację armatohaubic, zużyte i nieprodukowane elementy zastąpiono nowymi, zmodyfikowano silnik i skrzynię biegów oraz, co bardzo ważne, możliwe, że nawet najważniejsze, zmniejszono czas potrzebny do zajęcia stanowiska ogniowego i jego opuszczenia. Nie wymieniono głównego uzbrojenia, ale za to planuje się pozyskanie amunicji 152 mm o wydłużonym zasięgu. Taką amunicję o zasięgu ponad 25 km produkują Słowacy, od których zresztą mamy też licencję na produkcję amunicji 155 mm, więc tutaj raczej nie powinno być problemu. Takie prace wykonano na razie na pewno jednej Danie, być może dwóch. Ta druga miała być bodajże zmodyfikowana do końca 2020 roku. Czy udało się tego dotrzymać, to nie wiem, ale w każdym razie trwają testy takiej modyfikacji. Jestem zdania, że najlepiej by było, gdyby takie prace wykonano na wszystkich posiadanych przez nas egzemplarzach. Czy tak będzie, czy może zmodyfikujemy tylko część? Czas pokaże. Ja uważam, że powinniśmy stale modyfikować czy modernizować różne wozy, nawet jeśli wiemy, że wycofamy je za kilkanaście lat. Zazwyczaj po takim wycofaniu te pojazdy magicznie nie znikają, tylko są czasami sprzedawane, a częściej gdzieś magazynowane. A w razie ewentualnego konfliktu prędzej czy później, to oczywiście zależy od intensywności i tutaj te prędzej czy później to są dni czy tygodnie, te wozy przecież wrócą do służby. Lepiej by było, gdyby jednak na przykład straty w artylerii uzupełniać zmodernizowanymi armatohaubicami. I teraz przechodzimy do armatohaubicy Krab, czyli najnowszej zabawki, jeśli chodzi o naszą artylerię. Powstała ona w ramach programu Regina obok innych elementów wchodzących w skład dywizjonu, jak wozy pomocnicze, wozy amunicyjne i wozy dowodzenia. Obecnie w służbie są 64 armatohaubice, niedługo będzie to 72, czyli 3 dywizjony i wchodzą one w skład 3 pułków artylerii. W sumie zakontraktowano dostawy 122 krabów, z tego dwa są przeznaczone dla Centrum Szkoleń Artylerii i Uzbrojenia w Toruniu i zostały one pozyskane w wyniku obniżenia kosztów produkcji zamówionych 96 krabów. Po prostu było możliwe dokupienie dwóch dodatkowych armatohaubic z zaoszczędzonych środków.
Masa bojowa Kraba wynosi około 50 ton, napędza go 1000-konny silnik MTU. Główne uzbrojenie stanowi działo 155 mm z lufą o długości 52 kalibrów. Przy obecnie używanej amunicji zasięg maksymalny wynosi około 30 km na amunicji bez gazogeneratora i około 40 na amunicji z gazogeneratorem. Jak wspomniałem, tą amunicję produkujemy na licencji słowackiej, została ona spolonizowana i tu też taka mała ciekawostka, z dwóch typów amunicji do wyboru wybraliśmy tą z mniejszym zasięgiem, bo około 40 w porównaniu do 43 km, ale z większą ilością ładunku wybuchowego. Tutaj amunicja, którą wybraliśmy, zawiera 10 kg, a ta druga nieco ponad 8. Według tego, co podaje Huta Stalowa Wola, tak wygląda szybkostrzelność Kraba. Tutaj głównie bym patrzył na szybkostrzelność przy ogniu intensywnym. Szybkostrzelność praktyczna to przy naprawdę długotrwałym, nieprzerwanym ostrzale z jednej pozycji i tutaj sama technika używania armatohaubic samobieżnych w nowoczesnym konflikcie coś takiego wyklucza. MRSI, gdzie przy pomocy doboru odpowiedniej ilości ładunków miotających i różnym kącie podniesienia armaty przy każdym strzale możliwe jest osiągnięcie efektu, gdzie kilka pocisków wystrzelonych z jednej armatohaubicy spada na cel w tym samym momencie albo w bardzo krótkich odstępach czasu. Wyposażenie Kraba stanowi też oczywiście system kierowania ogniem, system nawigacyjny, łączności wewnętrznej, zewnętrznej, system przeciwpożarowy, celownik do strzelania na wprost. Krab to armatohaubica, więc też jest zdolny do prowadzenia ognia bezpośredniego, radar balistyczny, system ostrzegania przed opromieniowaniem laserem Obra 3, agregat prądotwórczy itd., itd. Część z tych elementów została opracowana i wyprodukowana w Polsce, jak na przykład ZSKO Topaz, systemy łączności, system Obra. Część jest produkowana na licencji, a część jest importowana z zagranicy i też absolutnie nie ma się tu czego wstydzić. Każdy kraj w kwestii zbrojeń w mniejszym lub większym stopniu opiera się na zagranicznych poddostawcach specjalistycznego wyposażenia, bo po prostu nie zawsze opłaca się budować od zera latami za grube miliony czy miliardy zdolności w produkcji elementów, które już bez problemu są dostępne na rynku. Trzeba jednak uważać, by siebie nie wkopać i pozbawić się możliwości dalszego eksportu. Zazwyczaj występuje to wtedy, kiedy podzespoły bierzemy od kogoś, dla kogo nasz produkt może być konkurencyjny na rynku. W przypadku Kraba taki problem może być z niemieckim silnikiem, może nie musi, bo Niemcy produkują swoje armatohaubice. Na rękę mogłoby im być zablokowanie sprzedaży tych silników, przez co nie moglibyśmy wyprodukować krabów na eksport, a sami mogliby zaoferować temu potencjalnemu klientowi swoją PZH 2000.
Podsumowując, produkcja w miarę możliwości, nie rzucajmy się tu z motyką na słońce, swoich podzespołów, produkowanie na licencji, o ile warunki licencji są korzystne, albo nawet kupowanie gotowych rozwiązań z zagranicy nie jest złe. Pod warunkiem, że dobrze sobie dobierzemy partnerów. Pewnie część z Was kojarzy burzliwe perypetie stworzenia tej armatohaubicy. Założenie było takie, że od partnera zagranicznego mieliśmy pozyskać licencję na system wieżowy, a podwozie mieliśmy zbudować sami. Rozpatrywano tutaj propozycje Słowaków z armatohaubicą Zuzana, Niemców z PZH 2000 i Brytyjczyków z AS-90. Jako partnera wybrano Wielką Brytanię i spolonizowana wieża AS-90 Braveheart trafiła na Kraba. Jako podwozie wybrano UPG-NG, czyli uniwersalne podwozie gąsienicowe nowej generacji, wyprodukowane przez zakłady Bumar-Łabędy. I tu też taka ciekawostka, jakby ktoś się zastanawiał, jak mógłby wyglądać Krab, jakbyśmy wybrali propozycję słowacką, no to powstała taka armatohaubica, nazywa się Diana. Jest ona zbudowana na polskim podwoziu UPG, wykorzystuje słowacki system wieżowy i docelowo ona była proponowana na eksport chyba dla Indii, aczkolwiek finalnie nic z tego nie wyszło i powstał tylko jeden egzemplarz takiej armatohaubicy. Wracając do sprawy tego podwozia, no to właśnie ono było piętą achillesową Kraba. Przez wady konstrukcyjne i niską jakość wykonania niektórych egzemplarzy z czasem zdecydowano się o zakupie licencji na podwozie zagraniczne i tu wybrano koreańskie podwozie z armatohaubicy K9. Taka zmiana pozwoliła pozyskać nowe technologie dla przemysłu, jak i w ogóle wyszła na dobre samemu Krabowi. Podwozia są produkowane w hucie Stalowa Wola, podobnie jak wieże i lufy. Lufy początkowo pozyskiwano z Francji i Niemiec, ale obecnie HSW ma już swoją lufownię i z produkcją krajowych luf problemu nie ma. Po wielu latach, bo w tym roku minie 20 lat od ukończenia pierwszego prototypu Kraba, program Regina wyszedł na prostą. Program Regina tak, ale już niekoniecznie inne programy, też powiązane z Krabem. O tym sobie powiemy za chwilę. No ale w skrócie otrzymaliśmy w końcu porządną armatohaubicę na poziomie światowym, nie najlepszą, ale też na pewno nie można powiedzieć, że jesteśmy jakimś zaściankiem w tym zakresie. Widać, że rozwój artylerii samobieżnej jest najlepiej realizowany z modernizacji technicznej wojsk lądowych, a może też w ogóle modernizacji technicznej całych sił zbrojnych i wypada ogólnie bardzo dobrze na tle Europy. Mimo sporych sukcesów w tej materii trzeba sobie jednak zadać pytanie, co dalej i czego jeszcze nie załatwiliśmy.
Po zrealizowaniu obecnego kontraktu w służbie, nie licząc szkolnych, będzie 120 krabów, czyli 5 dywizjonów. 3 wchodzą w skład trzech obecnie istniejących pułków artylerii, 5 Lubuskiego, 11 Mazurskiego i 23 Śląskiego. Z tego w tym ostatnim pełny moduł dywizjonowy będzie dostarczony w pierwszym kwartale tego roku. Łatwo policzyć, że do rozdysponowania pozostały nam dwa dywizjony. Prawdopodobne, że trafią one do brygad, na przykład 21 Strzelców Podhalańskich, zastępując Goździki, albo do pierwszej Pancernej. Dostawy pierwszego z nich mają się rozpocząć już w tym roku. No ale w każdym razie widać jak na dłoni, że krabów potrzeba dużo, dużo więcej. Jeśli przyjmiemy, że krab ma w całości zastąpić goździka, albo przynajmniej częściowo i trochę zastąpi Kryl, i dodamy jeszcze do tego zapotrzebowanie dla nowo formowanej dywizji, no to dochodzimy do wniosku, że krabów możemy potrzebować nawet 288, 312 sztuk, czyli 12-13 dywizjonów. To może brzmieć nierealnie, ale trzeba pamiętać, że koszty będą rozłożone na wiele lat, że dostawy będą rozłożone na wiele lat, między innymi to wynika z ograniczonej absorpcji produkowanych krabów przez wojsko, więc to nie jest tak, że my te prawie 200 dodatkowych krabów zamówimy jutro. Podobnie jest z Krylem, który ma zastąpić Dany i też będzie na wyposażeniu nowo formowanej dywizji. Ich możemy potrzebować około 7 dywizjonów, czyli 168 sztuk. Tak się ostatnio zastanawiałem, z racji, że program Regina będzie miał najprawdopodobniej następne fazy i będzie trwał jeszcze minimum kilkanaście lat, to czy nie można by się pokusić o opracowanie w międzyczasie wersji Kraba zbliżonej do tego, co obecnie się robi za oceanem, czyli do armatohaubicy xm1299. Mowa tu o zaimplementowaniu dłuższej lufy o długości 58 kalibrów. Oczywiście to nie wystarczy i zmian jest potrzebnych więcej, więc trzeba pamiętać, że program by trwał latami i to nie byłoby takie hop-siup. Nie byłoby to też rozwiązanie, które miałoby kompletnie wyprzeć kraby z krótszą lufą. Myślę tu raczej o wprowadzeniu tych krabów na sterydach w mniejszej ilości na szczebel dywizji do pułków artyleryjskich, a kraby w obecnej postaci służyłyby w brygadach. Oczywiście to tylko takie dywagacje i luźne przemyślenia, mimo wszystko chętnie bym coś takiego zobaczył. Pozwalałoby to na wydłużenie zasięgu do około 70 km, a w przyszłości z amunicją ze silnikami strumieniowymi nawet ponad 100-150 km.
Dłuższa lufa nie jest jedynym sposobem, aby osiągnąć większy zasięg. Na przykład przy armatohaubicy G652 z RPA, wow, lufa ma 52 kalibry, tak samo jak w Krabie, ale komorę przystosowano do potężniejszych ładunków miotających. Tam na amunicji o wydłużonym zasięgu strzelano na około 70 km. No ale teraz przejdziemy sobie do problemów i przemyśleń dotyczących naszej artylerii. Jak wspomniałem, jej modernizacja jest od paru lat jednym z niewielu procesów, który przebiega u nas z sensem i do którego przykładamy dużą wagę. Widać, że modernizacja mniej więcej nadąża za światowymi trendami, a nawet czasami je wyznacza, jak to ma miejsce z wieżowymi samobieżnymi moździerzami Rak. Były potknięcia w postaci Kryla, ale tutaj też można zakładać, że za jakiś czas wyjdziemy na prostą. Dzisiaj największym wrogiem artylerii jest artyleria. Artyleria przeciwnika. Bardzo dużą wagę trzeba przywiązywać do unikania ognia kontrbateryjnego. Piekielnie ważny jest więc czas zajmowania i opuszczania stanowiska ogniowego oraz odporności na odłamki. Cały trik polega na tym, by zająć stanowisko, zasypać wroga pociskami, a potem uciec, zanim wrogie radary artyleryjskie wykryją pozycję, z której padł strzał i wroga artyleria przyśle nam swoją odpowiedź. A nawet jeśli nie zdążymy się oddalić na wystarczającą odległość, no to chociaż fajnie byłoby nie zostać podziurawionym przez odłamki. Dlatego Krab jest spoko, dlatego powolny i delikatny Kryl był niewypałem, no i dlatego artyleria holowana jest już trochę passé, no chyba że masz bardzo dużą przewagę nad przeciwnikiem. Kryl najpewniej trochę, trochę bardzo się zmieni. Wiemy, że na pewno nie będzie wyglądał tak jak do tej pory, gdzie bardziej przypominał haubicę do korzystania na różnych misjach stabilizacyjnych. W zasadzie to na bazie doświadczeń z owych był projektowany. Ale póki nie pokażą się jakieś wizualizacje, demonstratory czy prototypy, nie mamy pewności, jak nowy Kryl będzie wyglądać. Wiemy, że zrezygnowano z wymogu transportu lotniczego Herkulesem i mówi się tutaj o tym, że ma on być oparty o duże, lepiej opancerzone podwozie w układzie 8x8, nie 6x6 jak to było wcześniej. Niektórzy nawet sądzą, i to jest całkiem realne, że może być wyposażony w automat ładowania. Jak to będzie wyglądało finalnie? Przyjdzie nam trochę poczekać, aby się dowiedzieć. W każdym razie wiemy, że nowy Kryl będzie trochę bardziej na wypasie niż ten stary. Ja bym bardzo chętnie zobaczył tutaj coś w stylu słowackiej haubicy Ewa.
Teraz wracając do problemów, w dzisiejszych czasach pojazdy wojskowe, szczególnie te bardziej zaawansowane, są platformami, elementem większego systemu. Aby wykorzystać jego pełny potencjał, są nam potrzebne pozostałe elementy. Tak jest na przykład z okrętami, samolotami i też armatohaubicami, a w zasadzie ogólnie szeroko pojętymi systemami artyleryjskimi. Tak samo musimy traktować Kraba. Jest to niewątpliwie porządna armatohaubica, ale jeśli nie zapewnimy pozostałych elementów układanki, nie wykorzystamy jej pełnego potencjału. Problem jest z rozpoznaniem. Na każdy pułk przypadają 3 radary artyleryjskie Liwiec. Jeden oprócz tego jest we wspomnianym wcześniej Centrum Szkolenia w Toruniu. Artyleria dysponuje też bezzałogowcami FlyEye, ale podobnie jak z radarami, nasycenie nimi jest niewystarczające, nie mówiąc już o tym, że stopniowo, dzięki nowoczesnej amunicji, zwiększa się zasięg rażenia artylerii, więc oczywiście środki rozpoznania też muszą mieć większy zasięg. Tutaj te nasycenie może się zwiększyć przy wprowadzeniu bezzałogowców w ramach programu Wizjer, o ile będą one zintegrowane z Topazem. Obecnie używane drony FlyEye są już z nim zintegrowane i są stale ulepszane, modernizowane, ale w ramach programu Wizjer postanowiono pozyskać system tej samej klasy, ale od innego, tym razem państwowego producenta. Mowa tu o systemie NEOX 2 albo NeoX, nie mam pojęcia, jak to się powinno czytać. No dosyć dyskusyjna decyzja, bezzałogowce FlyEye dysponują chociażby większym zasięgiem, bo 60 w porównaniu do 35 km, plus już mamy je ogarnięte, bo służą od dawna. No ale zobaczymy przy zakupie i przy przyjęciu wizjerów do służby, mają one być zamówione w tym roku. Jest też program Orlik, gdzie pozyskane zostaną, w zasadzie to już je zakupiono, ale jeszcze nie dostarczono, bezzałogowce o większym zasięgu około 150 km, z tym, że ostatnio okazało się, że są pewne zawirowania związane z tym programem. No okazało się, że jednak są potrzebne zmiany w konstrukcji płatowca. <laughs> No dziwaczna sytuacja, że do takich wniosków dochodzi już po zakupie danej konstrukcji i rok przed planowanymi dostawami. Pierwotnie dostawy miały się rozpocząć w tym roku, ale szanse są na to raczej niewielkie. No ale świetny pomysł, aby brać wizjery od tego samego producenta, z nimi na pewno będzie wszystko ok. PGZ-19R, tak się nazywa bezzałogowiec zakupiony w ramach programu Orlik, ma dysponować m.in. radarem z aparaturą SAR i laserowym wskaźnikiem celu.
Następnym dużym problemem jest brak nowoczesnej amunicji. Na razie dla krabów kupiono tylko amunicję odłamkowo burzącą, zwykłą i o wydłużonym zasięgu z gazogeneratorem. Brak amunicji kierowanej, dymnej, w praktyce zapalającej oraz kasetowej. Na tą ostatnią są małe szanse, mimo że Polska nie podpisała konwencji o zakazie broni kasetowej. Prace nad taką amunicją jednak nie są prawdopodobnie prowadzone, mimo że wcześniej były prowadzone dla amunicji 122 i 152 mm, więc jakieś doświadczenie w tej kwestii mamy. Z amunicją kierowaną jest trochę lepiej, bo planuje się jej pozyskanie i niektóre jej typy mają być produkowane w kraju. Część jest dalej od wprowadzenia, część jest bliżej. Do tej drugiej grupy należy na pewno pocisk apr155, tworzony przez Mesko i nie tylko, w ramach programu Szczerbiec, podobnie jak APR-120 dla Raka i Pirat jako przeciwpancerny pocisk kierowany. Łączy je ten sam sposób naprowadzania, czyli na odbitą wiązkę lasera. Cała trójka ma osiągnąć gotowość do produkcji seryjnej w tym roku. Przy projektowaniu apr155 opierano się na ukraińskim pocisku Kwitnik, ale trzeba jednak pamiętać, że nie jest to tylko licencyjna kopia, a raczej następny szczebel w ewolucji amunicji tego typu, gdzie najważniejsze elementy zostały zaprojektowane od nowa w Polsce. apr155 cechuje się zasięgiem do około 20 km i pewnie masie osób wyda się, że jest to znacząco za mało, bo przecież zwykła niekierowana amunicja lata znacznie dalej. No ale nie, wynika to z samego sposobu użycia takiej amunicji. Jak wspomniałem, pocisk jest kierowany na odbity promień lasera, czyli wymaga, aby ktoś podświetlił cel, który ma zostać porażony. To samo w sobie wymaga, aby w cudzysłowie podświetlający miał cel w zasięgu wzroku. Taka amunicja ma służyć do wspierania naszych oddziałów, które walczą w bezpośredniej styczności z wrogiem. Istnieje wtedy ryzyko ognia bratobójczego przy użyciu amunicji niekierowanej. Amunicja kierowana na odbity promień lasera zapewnia bardzo wysoką precyzję na tym dystansie kilkunastu, 20 kilometrów. Często poniżej 1 metra, gdzie dla amunicji niekierowanej liczy to się w dziesiątkach metrów na takim dystansie. Taka amunicja wymaga podświetlania celu tylko w końcowej fazie lotu, co przekłada się na zwiększoną żywotność dla np. żołnierzy podświetlających cel. Dzięki wysokiej precyzji można też razić cele będące w ruchu. Oprócz tego planuje się też już od paru lat pozyskanie amunicji naprowadzanej na współrzędne GPS oraz przeciwpancernej amunicji tak zwanej inteligentnej, zawierającej dwa podpociski, które same poszukują i naprowadzają się na cel na podstawie sensorów podczerwieni, radarów czy lidarów. Przykładami takiej amunicji jest pocisk Bonus czy Smart.
Jeśli chodzi o amunicję kierowaną na GPS, to tutaj podejścia są tak naprawdę dwa. Mamy droższą amunicję, na przykład Excalibur, i tańszą w postaci takich kitów, zestawów konwersyjnych do klasycznej amunicji. Nazywa to się pgk od Precision Guidance Kit. Wygląda to tak, że w miejsce zwykłego zapalnika się wkręca taki moduł z powierzchniami sterowymi. No w skrócie ze zwykłej, głupiej amunicji robimy kierowaną. W porównaniu z Excaliburem takie rozwiązanie, jak wspomniałem, jest znacznie tańsze, ale zapewnia też mniejszą precyzję i zasięg od amunicji dedykowanej, od początku tworzonej z myślą o takim sposobie naprowadzania. Wynika to m.in. z tego, że zwiększa się waga i opór aerodynamiczny pocisku. Więc na przykład na tej naszej amunicji o zasięgu 40 km po przerobieniu jej na kierowaną moglibyśmy strzelać na mniej więcej 30-35 km. Problem z Excaliburem jest taki, że jest to pocisk bardzo, bardzo drogi. Jego cena jest porównywalna z kierowanymi pociskami rakietowymi 227 mm o większym zasięgu. Mimo wszystko najlepiej by było, gdyby nie traktowano wyboru Excalibura i pgk jako albo albo. Potrzebne są dwa typy, z tym że w różnych ilościach. Oczywiście pocisk klasy Excalibura w mniejszej ilości, do uderzeń tam, gdzie potrzebna jest naprawdę bardzo duża precyzja na dużym dystansie, około 50 km. Tutaj deklarowane CEP to 10 metrów, to oznacza, że 50% pocisków trafia w obszar o promieniu mniejszym niż 10 metrów od celu. W przypadku pgk jest to mniej niż 50 metrów. Te tańsze moduły byłyby oczywiście u nas jako te bardziej powszechne. Oczywiście fajnie by było, gdyby coś mogło wskazywać cele dla takich pocisków na większym dystansie. To tak w kontekście potrzeby rozwoju środków rozpoznania. Jest też amunicja podkalibrowa o wydłużonym zasięgu rzędu 70-80 km, na przykład Vulcano od Leonardo. No w skrócie widać, że możliwości rozwoju systemu, jakim jest artyleria samobieżna 155 mm, jest po prostu mnóstwo. I w momencie, kiedy już produkujemy nowoczesne armatohaubice tego typu, no to naprawdę wielka szkoda, gdybyśmy z nich nie skorzystali. Okej, to byłoby na tyle, znowu mi wyszło trochę dłużej niż planowałem. Zachęcam oczywiście do komentowania i oceniania filmu oraz subskrypcji kanału. Do usłyszenia.